Ogólnie to dzisiaj miał być test nowych neoprenów z Monstera z wkładką taką silikonową w środku, żeby to nie spadało z nóg i sprawdza się. RAW do 260, 250 jakimś chujem się nie nagrała, nie wiem dlaczego, a była chyba najładniejsza. Niestety kurwa same kible, cały czas robię jeszcze w płaskim obuwiu, bo nie chcę prowokować bólu w piszczeli.
No ale gdzieś za tydzień będzie trzeba się już przestawić na obuwie trójbojowe. Wtedy znowu z kolei boję się, że te siady będą zbyt głębokie, znowu będą takie ATG, jak to kurwa na mnie przystało, więc będę szukał pozycji. Myślę, że powinienem dzisiaj szerzej stanąć i byłoby to, myślę, głębsze na pewno. Aczkolwiek takie no, na pograniczu zaliczenia te 260, 250 było lepsze. Nie jestem zadowolony z tego, ale tak jak mówię, dokładam co trening. Ostatni trening było 240 RAW, dzisiaj było 260 RAW, więc co trening 20 kg mam zamiar dokładać. I dla zainteresowanych będę od przyszłego tygodnia ruszał z planami online. Plany online oczywiście na podstawie ankiety i filmów, które będziecie mi wysyłać. Ankietę ja sam stworzę. One nie będą, wiadomo, tak dokładne jak plany po konsultacji na miejscu, jak już przyjedziecie, ale będą to plany takie, na których na pewno będzie można progresować i po prostu dostać gotowy plan, bo nie każdego stać na prowadzenie miesięczne tam 350-400 zł. Ktoś będzie sobie wolał kupić plan za 150-200 zł na 8 tygodni i potem co te 6-8 tygodni sobie ten plan przedłużać, powiedzmy z jakąś tam zniżką, zostawiać mi materiały wideo, co poszło dobrze, co nie, co będziemy zmieniać. No myślę, że takie plany online będą jak najbardziej w porządku. No a osoby, które będą chciały prowadzenie, no to będą musiały przyjechać. Natomiast zaznaczam, że nie robię już prowadzenia online, bo nie tyle, że nie ma miejsca, bo mógłbym wziąć więcej osób, ale nie chcę brać więcej osób, bo się w tym po prostu kurwa pogubię. Nie będę brał 40 osób jak niektórzy, a potem dawał wszystkim to samo i walił w chuja. Do następnego.